And the Oscar goes.
And the Oscar goes.
And the Oscar goes to.
The Oscar goes to.
The Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
The Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
And the Oscar goes
Zdecydowana większość aktorów na całym świecie choć raz w życiu chciałaby usłyszeć te słowa na żywo. Moje drogie i moi szanowni, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego cyklu Dawno Temu. Jest mi niezmiernie miło, że jesteście z nami. Zachęcam tych wszystkich, którzy jeszcze tego nie uczynili, aby zasubskrybowali nasz kanał. Zachęcam Was wszystkich bardzo serdecznie do tego, żebyście się dzielili swoimi wrażeniami oraz opiniami o omawianych przez nas tematach w komentarzach pod tym, pod poprzednimi, jak i pod następnymi odcinkami. Oraz zachęcam Was wszystkich do tego, abyście obserwowali, czy na pewno otrzymujecie powiadomienia o naszych nadchodzących premierach. Tyle oczywiście tytułem ogłoszeń wstępnych. Moi drodzy, Oscary. Oscary będą tematem dzisiejszego odcinka. Oczywiście jesteśmy na YouTube'owym kanale poświęconym historii. No i co tu dużo mówić, nawet te słynne nagrody mają swoją piękną historię, o której bardzo często wielu z nas nawet nie ma świadomości. Dlatego dzisiejszy odcinek poświęcimy gwiazdom show biznesu, poświęcimy słynnym, błyszczącym aktorkom i aktorom, ale nie tylko, bo ludziom związanym z branżą filmową, a przede wszystkim to nasze dzisiejsze spotkanie poświęcimy wielkim, słynnym, pozłacanym Oscarom. Moi drodzy, właśnie Oscary to oczywiście nazwa jak najbardziej potoczna, bowiem oficjalnie jest to Nagroda Amerykańskiej Akademii Filmowej. Mówiąc w skrócie, Nagroda Akademii Filmowej. Jest ona naturalnie przyznawana corocznie, wszyscy o tym doskonale wiemy, a większość z nas, podejrzewam, choć raz w życiu oglądała galę wręczenia Oscarów, która odbywa się w Los Angeles. No i są to nagrody przyznawane przez Amerykańską Akademię Sztuki i Wiedzy Filmowej. Tyle tytułem, no właśnie, wstępnych informacji, natomiast słów kilka trzeba by powiedzieć o samej Akademii. Amerykańska Akademia Sztuki i Wiedzy Filmowej została założona oficjalnie 11 maja roku 1927. Natomiast ci, którzy są pasjonatami historii, z pewnością będą to kojarzyli, że No właśnie, w pierwszych dniach maja, ale roku 1926 w zupełnie innej części świata, czyli w II Rzeczypospolitej, doszło do dosyć ciekawych wydarzeń polityczno-społecznych, czyli doszło do słynnego przewrotu majowego. W tym miejscu macie, moi drodzy, odnośnik do jednego z naszych poprzednich odcinków, traktujących właśnie o tymże wydarzeniu, do obejrzenia którego Was serdecznie zachęcam. Ale wracamy do Amerykańskiej Akademii Filmowej. No i jest to honorowa organizacja zawodowa, która zajmuje się generalnie promowaniem sztuki i wiedzy filmowej. W jej skład na dzień dzisiejszy wchodzi bagatela ponad 6000 osób. Osób, które są zawodowo związane z filmem. Nie tylko aktorki, aktorzy, reżyserzy, <clears throat> ale szeroka gama różnych specjalizacji związanych z branżą filmową. Nagrody Akademii Filmowej, czyli potocznie zwane Oscarami, ufundowano w tymże samym roku co samą Akademię, czyli w roku 1927. Oczywiście Akademii nie ufundowano, tylko Akademię powołano, natomiast obok niej ufundowano, tak jak wspomniałem, nagrody filmowe. Pierwsze z nich zostały zaprezentowane w roku 1929 w pięknym hotelu zwanym Hollywood Roosevelt Hotel przy udziale, uwaga, 250 osób. 250 osób było na tej pierwszej słynnej gali wręczenia Oscarów, ale wspomnieć należy o tym, że dzisiejsze gale oscarowe potrafią trwać po kilka godzin. I no właśnie ci wielcy fani kina i filmu z wypiekami na twarzy obserwują te gale, obserwują to, kto zwycięży w danym roku. Natomiast ta pierwsza gala, no co by dużo mówić, nie trwała aż tak długo, bowiem samo wręczenie nagród trwało około 15 minut. Zdecydowanie dłużej trwał bankiet. Bankiet po tej pierwszej historycznej gali wręczenia nagród filmowych zwanych Oscarami. Ceremonię pierwszą, wspomnianą przeze mnie, poprowadził słynny jak na tamte czasy amerykański aktor Douglas Fairbanks, który ogłosił 12 zwycięzców w różnych kategoriach. No i właśnie, przejdźmy zatem kroczek dalej, ponieważ początkowo Oscary budziły w społeczeństwie amerykańskim bardzo umiarkowane zainteresowanie. No, niezbyt Amerykanie i nie tylko Amerykanie interesowali się tymi nagrodami filmowymi, bowiem Większość z nich myślała, że są to jakieś wewnętrzne nagrody branży filmowej. Poza tym weźmy też pod uwagę to, że no, kino i film jako takie nie były jeszcze takimi światowymi gigantami, jakimi stały się w latach późniejszych. No i ciekawostka kolejna związana z pierwszą galą wręczenia Oscarów, to oczywiście zaproszono na nią przedstawicieli mediów, czyli głównie prasy i radia, ale ci przedstawiciele opuścić mieli tę pierwszą galę jeszcze przed jej zakończeniem, twierdząc, że no, nic ciekawego tam na tej gali się nie dzieje, więc nie warto jest tam przebywać i nie warto, aby ta gala im zaprzątała głowę. Do zwiększenia popularności z czasem przyczyniły się chociażby takie media jak radio, a następnie telewizja, które poczęły emitować te gale na swoich kanałach. Moi drodzy, podczas pierwszej dekady wyniki były podawane do gazet, do publikacji o godzinie 23 w noc gali. Czyli już w noc, podczas której odbywała się gala rozdania nagród filmowych, te wyniki już w wieczornych czy też nocnych wydaniach gazet były publikowane. Natomiast w pewnym momencie przestano stosować tę metodę, gdy słynna amerykańska gazeta, czyli Los Angeles Times, zapowiedziała zwycięzców, zanim rozpoczęła się sama ceremonia. Miało to miejsce w roku 1940. Oczywiście Europa żyła wtedy zupełnie inną historią, czyli historią rozpoczynającej się właśnie II wojny światowej. Natomiast w Stanach Zjednoczonych, w Los Angeles, wielka afera, ponieważ jeszcze przed oficjalnym rozpoczęciem ceremonii wręczenia Oscarów Los Angeles Times opublikowało listę zwycięzców. W rezultacie od tego właśnie czasu, czyli od roku 1940, Akademia Filmowa stosuje bardzo ciekawy zabieg, który my z pewnością wszyscy kojarzymy z tych słynnych ceremonii, czyli zalakowane koperty. Koperty, w których znajdują się nazwiska laureatów, zwycięzców zdobywających w danym roku Nagrodę Akademii Filmowej, ale są one zamknięte i dopiero wtedy prowadzący czy też wręczający nagrodę zrywa lak i wyciąga z koperty kartkę z nazwiskiem czy też z tytułem filmu, który zwyciężył w swojej kategorii. Ma to oczywiście swoje konotacje w historii, o której przed chwilą powiedziałem. Poza słynnymi kopertami zmieniło się także miejsce gali, czy też ceremonii przyznawania Oscarów. Na początku lat 40. XX wieku z hoteli uroczystość przeniesiono do teatrów. I pierwszym z teatrów, w jakim odbyła się gala wręczenia Oscarów, był Grauman's Chinese Theatre w Los Angeles, a odbywająca się w nim w roku 1944 Ceremonia była pierwszą, która została transmitowana poza granice Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Natomiast, no właśnie, wiek XXI przyniósł zmianę miejsca wręczania Oscarów, rok 2002 i od tegoż właśnie roku nagrody są przyznawane w nowo zbudowanym teatrze, Teatrze Dolby. Pierwsze gale wręczenia nagród Akademii miały najczęściej miejsce na przełomie marca i kwietnia. Natomiast począwszy od roku 2004 uroczystości odbywają się w ostatnią niedzielę lutego. Wyjątkiem był rok 2006. Ogłaszaną z dużym wyprzedzeniem datę ceremonii przekładano kilka razy. Mianowicie w roku 1938 przełożono ogłoszenie daty ceremonii w związku z wielką powodzią, która nawiedziła Los Angeles. W roku 1968 powodem takiej decyzji był pogrzeb Martina Luthera Kinga. Bardzo dramatyczna historia w Stanach Zjednoczonych. Swoją drogą, jeżeli jesteście ciekawi jej poznania, to dajcie znać w komentarzu. Opowiemy o słynnym Martinie Lutherze Kingu. Kolejny raz, kiedy została ta informacja ogłoszona z pewną komplikacją, to rok 1981 w związku z próbą zamachu na ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Ronalda Reagana. No i ostatnia, jakże świeża niestety data, to rok 2020. No i w tym momencie mieliśmy oczywiście do czynienia z bardzo, bardzo, bardzo nieprzyjemną rzeczą na całym świecie, czyli pandemią koronawirusa. Moi drodzy, nagroda. Sama nagroda jest statuetką rycerza, który opiera się na dwuręcznym mieczu. Stoi tenże rycerz na rolce filmu. Rolka filmu z kolei posiada 5 szprych, z której każda symbolizuje jedną z grup zawodowych reprezentowanych w samej Akademii Filmowej, czyli aktorów, scenarzystów, reżyserów, producentów oraz techników. No, sami widzicie, symbolizm dosyć duży. Wykonana figurka Oscara jest z tak zwanego britanium, czyli stopu cyny w proporcji 93%, antymonu w proporcji 5% i miedzi 2%, która jest pokryta 24-karatowym złotem. No i jeżeli w przyszłości, a czego Wam serdecznie życzę, zwłaszcza tym, którzy chcą się spełniać na planach filmowych, jeżeli zdobędziecie taką nagrodę, to weźcie pod uwagę, że waży ona prawie 4 kg i ma około 35 cm wysokości.
Samą statuetkę, i to też dosyć ciekawa i nieco zapomniana historia, zaprojektował Cedric Gibbons w roku 1928. Wedle legendy pierwszy szkic wykonał na serwetce. No, serwetki w historii ludzkości, jak się okazuje, miały dosyć duże znaczenie, a odlew samej rzeźby, samej statuetki Oscara wykonał amerykański rzeźbiarz George Stanley. Moi drodzy, w latach 1942, 43 i 44, czyli w latach II wojny światowej, statuetki zamiast z metalu wykonano z gipsu. I miało to być symbolicznym wyrazem troski Akademii Filmowej o losy wojny. Natomiast statuetki gipsowe wymieniono laureatom, którzy w tych latach otrzymali Oscary, na statuetki metalowe po zakończeniu II wojny światowej, czyli w roku 1946. Oficjalnie Nagroda Akademii, tak jak wspomniałem, jest nazywana Academy Award of Merit. No tutaj oczywiście z angielskiego, natomiast jednak od roku 1931 używa się potocznej nazwy, czyli Oscar. No, za oficjalną nazwę niejako tej nagrody zostało to imię uznane w roku 1939, czyli od tegoż roku można oficjalnie też mówić, że przyznaje się Oscary. I skąd wzięła się w ogóle nazwa Oscar? No, to też bardzo często zadawane pytanie, jeżeli chodzi o te kwestie w historii XX wieku, w historii show biznesu, filmu i świata mediów. Pochodzi ta legenda, bo tak ją możemy nazwać, z roku 1931, ponieważ bibliotekarka Amerykańskiej Akademii Wiedzy Filmowej Margaret Herrick na widok statuetki, która miała być wręczana laureatom, powiedziała, że przypomina jej ta postać jej własnego wuja, który miał na imię Oscar. No i usłyszeć tę wypowiedź miał wtedy jeden z czołowych amerykańskich dziennikarzy, czyli Sidney Skolsky, któremu bardzo spodobało się to określenie i zaczął określenia Oscar używać w swoich felietonach. Natomiast inna legenda hollywoodzka głosi, że miano Oscara nagrodzie Amerykańskiej Akademii Filmowej nadała słynna amerykańska aktorka, czyli Bette Davis. Jak było naprawdę? No, wydaje się, że tej historii w 100% nie poznamy, aczkolwiek te dwie hipotezy wydają się dosyć ciekawe. Dotychczas, jeżeli spojrzymy na statystyki przyznawanych nagród, trzem filmom udało się zdobyć najwyższą liczbę 11 oscarowych statuetek.
Rekordowi zdobywcy Oscarów to film z roku 1959, czyli Ben Hur. Kto z Was nie oglądał, zachęcam gorąco do tego, aby obejrzeć po pierwsze Bena Hura z punktu widzenia historycznego, natomiast z drugiej strony zobaczycie, jak pod koniec lat 50. wyglądały superprodukcje amerykańskiego Hollywood. W roku 97 bagatelną, wspomnianą przeze mnie liczbę 11 statuetek otrzymał film w reżyserii Camerona, czyli Titanic. Natomiast zróbmy krok dalej, przeniesiemy się do roku 2003 i mamy kolejną z części Władcy Pierścieni w reżyserii Petera Jacksona. Mowa tutaj oczywiście o filmie Władca Pierścieni – Powrót Króla. On także wtedy zdeklasował swoich rywali, zdobywając tak dużą ilość Oscarów. Moi drodzy, choć 11 Oscarów dostały 3 filmy, to jedynie Władca Pierścieni Powrót Króla otrzymał 100% nagród w oczywiście nominowanych kategoriach. Titanic był nominowany do 14 Oscarów, natomiast Ben Hur do 12, czyli Władca Pierścieni zdeklasował wszystkich podczas gali w roku 2003. Trzem filmom udało się zdobyć 5 najważniejszych Oscarów w kategoriach film, reżyseria, scenariusz, główna rola męska i główna rola kobieca. I były to filmy takie jak film pod tytułem Ich noce, nieco zapomniany, z roku 1934. W jednej z głównych ról zagrał słynny amerykański aktor Clark Gable. Kolejny film, o którym mowa, to Lot nad kukułczym gniazdem z genialną rolą Jacka Nicholsona, film pochodzący z roku 1975. No i rok 1991, słynny dr Hannibal Lecter i Milczenie owiec. Anthony Hopkins, który wcielał się w rolę tego krwiożerczego lekarza, otrzymał oczywiście także Oscara za główną rolę męską. No i Milczenie owiec tym samym otrzymując 5 statuetek wpisało się złotymi zgłoskami w historii nagród Amerykańskiej Akademii Filmowej. Jeżeli chodzi o zdobywców największej liczby nagród, no to tutaj bezsprzecznym liderem jest, moi drodzy, bohater jednego z naszych poprzednich odcinków. W tym miejscu, jeżeli klikniecie, to znajdziecie odnośnik do tegoż odcinka. Mowa tutaj oczywiście o uwielbianym przez wszystkich Walcie Disneyu. On, moi drodzy, otrzymał aż 26 Oscarów. Jest Nieprawdopodobnym rekordzistą do dnia dzisiejszego. Drugie miejsce w tej klasyfikacji zajmuje przedsiębiorstwo Eastman Kodak, które otrzymało Oscarów 19. Natomiast na trzecim miejscu jest słynna wytwórnia filmowa, czyli Metro Goldwyn Mayer z tym przepięknej urody ryczącym lwem z nad taśm filmowych. Ta wytwórnia otrzymała Oscarów 13. Jeżeli chodzi o osoby z największą liczbą nominacji, które, co ciekawe, nigdy nie zdobyły Oscara. No tutaj tym niestety bardzo pechowym człowiekiem jest scenograf, czyli Roland Anderson. Wyobraźcie sobie, moi szanowni, że otrzymał on w swoim życiu 15 nominacji do Oscara, ale nie otrzymał ani jednej nagrody. 15 razy był nominowany, ani razu Oscara w swoim ręku nie trzymał. Kolejna osoba to Alex North, czyli kompozytor. 15 razy był nominowany do zdobycia Oscara, no i nic jak gdyby z tego nie wyszło. Ale jak się okazuje, nie do końca, bowiem w roku 1985 otrzymał honorowego Oscara. No tutaj pojawiły się wtedy głosy, że no ileż razy już można tego biednego kompozytora nominować i on tego Oscara i tak nie zdobędzie, dlatego przyznano mu honorowego Oscara za wkład, jaki wniósł w rozwój kinematografii światowej. Moi drodzy, słynny Federico Fellini, słynny reżyser, który był nominowany do zdobycia Oscara 12 razy. I co ciekawe, Oscara otrzymały jego filmy. Jego 4 filmy otrzymały Oscara w kategorii najlepszy film. Natomiast Federico Fellini nie otrzymał nigdy Oscara jako najlepszy reżyser, mimo tego, że był nominowany aż 12 razy. W roku 1993, w tym samym roku niestety Federico Fellini zmarł. Amerykańska Akademia Filmowa jeszcze zdążyła mu przed śmiercią przyznać Oscara za całokształt twórczości. Moi drodzy, najczęściej nominowani i nagradzani aktorzy. 12 nominacji otrzymał Jack Nicholson i zdobył w swojej karierze filmowej aż 3 Oscary. Kolejny, nieco zapomniany, Walter Brennan to człowiek, który zdobył także 3 Oscary, ale zdobył te Oscary w bardzo ciekawej kategorii, czyli najlepszy aktor drugoplanowy. Może też przez to jest nieco dzisiaj zapomniany. Daniel Day-Lewis to kolejny słynny amerykański aktor, który zdobył aż 3 nagrody Amerykańskiej Akademii. Jeżeli chodzi o aktorki, No to tutaj bezsprzeczną liderką jest Katharine Hepburn, która do dnia dzisiejszego przez filmoznawców jest uznawana za jedną z najlepszych światowych aktorek w dziejach. Otrzymała podczas swojej całej kariery 4 nagrody Akademii. Kolejna to Ingrid Bergman. Otrzymała aż 3 Oscary. No i kolejna to znana nam wszystkim Meryl Streep, która uzyskała 3 nagrody Akademii Filmowej, ale uwaga, podczas całej swojej kariery była do tejże nagrody nominowana aż 21 razy. No i tutaj, moi drodzy, kolejna ciekawostka, jeżeli chodzi o statystyki oscarowe. Najmłodszy zdobywca Oscara to aktorka Tatum O'Neal, która w momencie, gdy zdobyła Oscara za drugoplanową rolę kobiecą w filmie Papierowy Księżyc, miała 10 lat i 148 dni. No więc dziesięciolatka także ma szansę na to, aby zdobyć Oscara. Jeżeli chodzi o najstarszego zdobywcę, to Robert Boyle, 98-letni człowiek, dżentelmen, który otrzymał Oscara za całokształt swojej twórczości. Moi drodzy, Oscary to także historia niesnasek na polu rasowym. Wszyscy wiemy doskonale, jak kwestia rasy wyglądała w Stanach Zjednoczonych jeszcze do drugiej połowy wieku XX. No i tu wspomnieć trzeba o pierwszej czarnoskórej Amerykance, aktorce nagrodzonej Oscarem. Była to słynna pani pokojówka z filmu Przeminęło z wiatrem i za tęże rolę otrzymała Oscara Hattie McDaniel, która podczas swojej przemowy bardzo żywiołowo dziękowała za przyznaną nagrodę, ale jak się później okazało, kiedy odebrała nagrodę, i tak na bankiecie po tej słynnej ceremonii musiała usiąść w strefie wydzielonej dla osób czarnoskórych. Jeżeli chodzi o rekordzistów w nominacjach do Oscara w liczbie nominacji z rzędu, czyli po kolei, to 4 razy z rzędu byli chociażby nominowani tacy aktorzy jak Marlon Brando, słynny amerykański aktor, czy Al Pacino. Moi drodzy, trzeba też powiedzieć o roku 1938, bowiem Akademia Filmowa wtedy właśnie uhonorowała nie kogo innego jak Walta Disneya Oscarem normalnej wielkości i 7 miniaturowymi statuetkami Oscara. Jestem ciekawy, czy kojarzycie, za jakiż to film Walt Disney mógł otrzymać tak ciekawą, artystycznie przedstawioną formę Oscara. Nie mylicie się, chodzi oczywiście o słynną animację Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków, pochodzącą z roku 1937 i co ciekawe, w Polsce przedwojennej ten film także był wyświetlany, ba, był wyświetlany z dubbingiem. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie, jeżeli oglądamy dzisiaj współcześnie film z przedwojennym polskim dubbingiem.
Jeżeli chodzi o laureatów amerykańskiej nagrody filmowej, czyli Oscara, no to trzeba też dodać, że jedynym Oscarem, czyli człowiekiem o imieniu Oscar, który został wyróżniony statuetką, był Oscar Hammerstein, który dwukrotnie został nagrodzony za najlepszą piosenkę filmową w roku 1941 i 1945. Moi drodzy, oczywiście można by było o Oscarach mówić jeszcze wiele, chociażby o polskich laureatach tej słynnej światowej nagrody, a mamy ich kilku na szczęście i liczymy na więcej. Natomiast czas dzisiejszego odcinka niestety już dobiegł końca, za który Wam serdecznie dziękuję. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji naszego kanału, do komentarzy, do dzielenia się wrażeniami i opiniami pod poprzednimi, jak i następnymi odcinkami, a nade wszystko zachęcam Was do wyglądania kolejnej premiery cyklu Dawno temu.